Początek pierwszej księgi Samuela. Był pewien człowiek w Ramataim, Sufita z górskiej okolicy Efraima, imieniem Elkana, syn Jerochama, syn Elihu, syna Tochu, syna Sufa, Efratyty. Miał on dwie żony, jednej było na imię Anna, a drugiej Peninna. Peninna miała dzieci, natomiast Anna była bezdzietna. Corocznie człowiek ten udawał się z miasta swego, by oddać pokłon i złożyć ofiarę Panu zastępów Szilo. Byli tam dwaj synowie Hellego, Chofni i Pinchas, kapłani Pana. Pewnego dnia Elkana składał ofiarę. Dał wtedy żonie swej Peninnie, wszystkim jej synom i córkom po części ze składanej ofiary. Również Annie dał część, lecz podwójną, gdyż Annę bardzo miłował, mimo że Pan zamknął jej łono. Jej rywalka zasmucała ją bardzo w tym celu, aby się trapiła, że Pan zamknął jej łono. I tak działo się przez wiele lat. Ile razy szła do świątyni Pana, dokuczała jej w ten sposób. Anna więc płakała i nie jadła. I rzekł do niej jej mąż Elkana: Anno, czemu płaczesz? Dlaczego nie jesz? Czemu się smuci twoje serce? Czyż ja nie znaczę dla ciebie więcej niż 10 synów? Oto słowo Boże. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc brzegiem jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. Jezus rzekł do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. I natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni zostawili ojca swego, Zebedeusza, razem z najemnikami w łodzi i poszli za nim. Oto słowo Pańskie. Niech słowo Ewangelii zgładzi grzechy nasze. Drodzy bracia i siostry, jak pamiętacie, to centralny punkt Warszawy, tutaj koło metra stacji Centrum, przy skrzyżowaniu Marszałkowskiej z Jerozolimskimi stoi taki obelisk, gdzie są napisane, podane do wiadomości odległości do innych stolic europejskich. Ile spod Pałacu Kultury jest do Moskwy, ile do Berlina, ile do Budapesztu, ile pamiętam najdalsza odległość 3000 ponad kilometrów gdzieś tam do Portugalii, do Lizbony.
Dostajemy dziś dobrą wiadomość, a jeszcze powiem tylko, że strzałki z Królestwem Bożym tam nie ma. A Jezus nam dzisiaj też podaje odległość. Bliskie jest Królestwo Boże. Stajemy tam pod tym Pałacem Kultury, mówimy: Boże, do Lizbony 3000 kilometrów, do Moskwy tysiąc kilkaset. A Królestwo Boże jest bliskie. Drodzy Państwo, nie musicie się przesiadać w ławce nawet 5 centymetrów obok, żeby, jeśli ktoś nie jest, wejść teraz do Królestwa Niebieskiego. Bo wszystko dokonuje się w głębi serca. Tam skarb Twój, gdzie serce Twoje. Twoje serce jest w Twoim królestwie. Nasze serce mówi nam, gdzie jest nasze królestwo. Cała bitwa idzie o nasze serce, o nasze wnętrze. Proszę zwrócić uwagę, co się dzieje z tą jedną z żon Elkany, Anną. Jej rywalka, druga kobieta. To jest, drodzy Państwo, mądrość Kościoła, że ma się jedną żonę. On miał niestety dwie żony, no i się rywalizowały bardzo ze sobą, przynajmniej ta Peninna. Zasmucała ją w tym celu, aby się trapiła. Bezpłodną Annę zasmucała ją w tym celu, aby się trapiła. I tak działo się przez wiele lat. Ile razy szła do świątyni Pana, dokuczała jej w ten sposób. Anna więc płakała i nie jadła. Drodzy bracia i siostry, czy wielu z was nie zna tego mechanizmu? Ile razy idziesz do świątyni, a to się jeszcze w domu pokłócisz, a to cię ząb boli, a to drzwi skrzypią, a to źle mi się siedzi, a to kręgosłup, a to ksiądz mnie denerwuje, a organista źle śpiewa, a nie ta kolenda, a nie usłyszałam intencji, a przypomniało mi się, czy żelazka nie wyłączyłam. Całą mszę o tym myślę. Żeby tylko zabrać nam serce z kościoła, ciało niech zostanie. Ile razy szła do Pana, dokuczała jej w ten sposób. Anna więc płakała, miała zasmucone serce. Ile razy szła do Pana, miała zasmucone serce. I nie jadła. Nie mogła zjeść tego, co dawał jej kapłan z ofiary. Nie mogła zjeść, nie jadła, była taka smutna, miała tak zmrożone serce. Drodzy bracia i siostry, oto idzie bitwa, żebyśmy mieli serce nasze smutne i nie jedli, nie jedli słów pańskich, nie jedli Bożej miłości. Ilu ludzi ma zdruzgotane serce smutkiem? Ilu ludzi ma zdruzgotane serce smutkiem? I przychodzi Chrystus i mówi: Królestwo Boże jest blisko. Wybacz. Wybacz drugiemu człowiekowi. Wyznaj grzech przy konfesjonale. To tylko 15 metrów. Nawet z najdalszej odległości. 20.
Oddaj dług, przyznaj się. Wyrzuć co nie twoje, oddaj co nie twoje. Królestwo Boże jest blisko, jaka radość. Wczoraj przyszedł do mnie pewien człowiek, który doznał swego rodzaju nawrócenia. Proszę księdza, jak ja jestem radosny, jaki lekki, jak mi się chce żyć. Przestało mnie boleć gardło. Tyle dni. Lekarz już mówił, że to na tle nerwowym, jakieś ściśnięcie strun. Zostawiłem grzech, zrezygnowałem z czegoś, co złe. Oczywiście szatan mi szeptał, nie dasz rady. Człowieku, jak ty zostawisz grzech, to co się z tobą stanie? Świat ci się zawali. Jak on kłamie. Dopiero teraz jestem wesoły i radosny. I wolny. Na początku bolało, oczywiście. Drodzy Państwo, kto z Was był w szpitalu na zabiegu chirurgicznym, wie, że jak przywiozą z sali, na początku jest nieźle, bo działa znieczulenie, a potem boli. Ale wiemy, że przestanie. Za dzień, dwa, trzy lekarz mówi, to się będzie goić. Już rana swędzi, już się goi, już jest różowa. Zachęcam Was, wejdźmy do Królestwa Bożego. Bliziutko. Jedna myśl, jedna decyzja w głębi serca. Wyrzekam się zła, robię dobrze. Panie, opowiadam się za Tobą, ustępuję z uporu. Na początku zaboli, jeszcze się taka pustka pewna pojawi, ale potem wejdzie w to szczęście Boże. Wszystko się dokonuje w głębi naszych serc. Dlatego Jezus dzisiaj powołuje rybaków. Jaki związek mają rybacy z sercem? Jaki związek ma łowienie ryb z sercem? Ano taki, że każdy rybak, każdy wędkarz myśli godzinami o jednym. Co tam jest pod tą wodą? Niewidoczne. My, drodzy bracia i siostry, patrzymy na tylko to, co widoczne. Tak jakbyśmy byli nad jeziorem i widzieli tu kaczuszkę, tu łabędzia i koniec. A tam pod wodą szczupaki, liny, węgorze, raki. Tam się dopiero dzieje, a my tego nie widzimy. Mój mąż pije. No pije, to widać, pije. I co? No koniec, jest zły. A widzi pani jego serce? W głębi jego serce? Przyszło do mnie małżeństwo, siedzieli we dwoje, opowiadali o swoich kłopotach. Twardo on, twardo ona, twardo on, twardo ona, twardo. Ja mówię, niech pani wyjdzie na chwileczkę, porozmawiam z pani mężem. Ona wyszła, a mąż się rozpłakał. Ja mówię, pana żona kiedyś widziała te łzy? Nigdy. Ona nie myślała, że on ma... I żal, pustka, bezradność. Proszę księdza, nie daje rady, zawiodłem. Nie widzimy. Rybacy patrzą, co tam jest pod wodą, gdzie są te ryby, gdzie są dobre ryby, gdzie niedobre, gdzie łowić, gdzie się haczyk może zerwać. Nie widać A my tylko to, co widzące. Patrz w serce, miej serce i patrzaj w serce. Tam skarb twój, gdzie serce twoje. Dlatego Bóg wysyła rybaków, specjalistów od rzeczy niewidzialnych, od rzeczy niewidzialnych. My też, drodzy Państwo, w tej chwili jesteśmy takim jeziorem. Ładnie siedzicie w ławkach, nie trzeba wam zwracać uwagi, nie gadacie, nie kręcicie się. Wszystko pięknie. My z księdzem Robertem też postaramy się tę mszę świętą pięknie odprawić. A co tam? Głęboko. Obyśmy nie byli smutni, drodzy bracia i siostry. Nawet jeśli ktoś z was ma zwątpienia, wszystko zmierza do dobrego, wszystko zmierza do zbawienia. Spotkamy się kiedyś, daj Boże, w niebie. Żebyśmy nie byli smutni jak Anna, która płakała i nie jadła. Nie Peninna, a diabeł chce nas zasmucić, kiedy idziemy do kościoła, kiedy się zbliżamy do ołtarza. To jest nieprawdopodobne, jak ludzie wchodzą w te mury świętoannowe, jak często potrafią mówić tylko o tym, co złe. Szatan właśnie chce tak kogoś... Ja jestem, proszę Państwa, często zaskoczony, kiedy znam kogoś tutaj od tych problemów, od strony problemów, a potem on mnie zaprasza do domu, poznaję jego rodziców, rodzeństwo i widzę tego człowieka zupełnie innego. Ja wiem, że w głębi serca tam ten problem siedzi, ale kiedy przychodzi tutaj mówić o tym, jakby go gdzieś tu przed świętą Anną demon spotkał i mu powiedział, tylko masz być smutny i przybity. Jak Anna, która szła do świątyni. I rzekł Elkana: Anno, czemu płaczesz? To jest nasze pytanie. Wielu z nas powie, czemu jesteś smutny? Bo mam problemy. Ale gdzieś wielu ludzi chce być smutnymi. Chce się tym smutkiem w smutku ukryć i wytłumaczyć, że nic nie robię, że nic nie potrafię zrobić, że nie potrafię wstać. Anno, czemu płaczesz? Dlaczego jesz? Nie jesz. Czemu się smuci serce twoje? <coughs> Czemu się smuci serce twoje? To jest bardzo ciekawe zakończenie tego fragmentu pierwszej księgi Samuela. Zostawia nas Pan Bóg z pytaniami. Czemu płaczesz? Czemu nie jesz? Czemu smuci się serce twoje? Drodzy bracia i siostry, nasze wyzwolenie leży w umiejętności, <clears throat> przepraszam, prawdziwych odpowiedzi na te pytania. Prawdziwych, nie tych kłamliwych. Smucę się, bo wszystko dookoła mnie niedobrze. Tak to nie jest prawda. <clears throat> Często jest to głos naszego zasmuconego serca, zniewolonego gdzieś przez złego ducha. Drodzy bracia i siostry, już ostatnia myśl dwa razy w dzisiejszej Ewangelii. I natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. Ujrzał Jakuba, brata Jana, naprawiali sieci. Zaraz też i oni zostawili ojca swego i poszli za nim. Do Królestwa Bożego jest niedaleko. Jest tylko jeden warunek. Trzeba wyruszyć natychmiast.